Wydarzenie nazywa się Ultima Parada Pozytywnie o śmierci i jest taką naszą próbą podjęcia dyskusji na temat tego, jak śmierć wygląda dzisiaj i w jaki sposób może nam się umierać trochę lepiej. Nasz projekt inicjują warsztaty, które są poświęcone w jakim stopniu możemy sobie pozwolić na kontrolę albo też odpuszczenie kontroli nad naszym odejściem z tego świata.
Warsztaty były niezwykle twórczym spotkaniem. Mieliśmy okazję skonfrontować się z tematem przemijania, odchodzenia, jakby kończenia pewnych etapów. Wszyscy uczestnicy wyszli podbudowani i już właśnie widzę tam koleżanki moje nowe, przyszłe, dzielą się numerami telefonów. Bardzo, bardzo dziękuję za możliwość wzięcia udziału w tym wydarzeniu.
Słuchaj, jeżeli ty też tak masz, to możesz zadzwonić na 116 111. Możesz odwiedzić stronę zwjr.pl.
Prowadzimy spotkanie poświęcone inkluzywności, czyli temu, w jaki sposób śmierć może i umieranie może przebiegać trochę lepiej. Zaprosiliśmy suicydolożkę, zaprosiliśmy tanatokosmetolożkę i jednocześnie instagramerkę. Zaprosiliśmy też socjolożkę, która bada tematy śmierciowe i sama prowadzi kręgi żałoby. Zaprosiliśmy też ekspertkę, która zajmuje się edukacją na temat żałoby przede wszystkim u dzieci. Tak więc były to osoby z bardzo różnych bajek, ale wszystkie były powiązane tym, że zajmują się tematami okołośmierciowymi.
Obcowanie ze zmarłymi nie jest codzienne u nas. Raczej zostało zepchnięte właśnie za drzwi prosektorium, a za te drzwi prosektorium też nie chcą nas wpuszczać, zwłaszcza jeżeli jesteś kobietą, do tego młodą.
Zespół Nagrobki, w którym gram, w tym roku obchodzi dziesięciolecie swojej działalności.
Ostatnim punktem naszego wydarzenia jest spotkanie z zespołem Nagrobki i ich książką Ostatnia Wieczerza, która jest death-stylową książką kulinarną, zawierającą zarówno przepisy potraw, które można wykorzystać na stypie, jak i krótkie kwestionariusze, ankiety, wywiady ze znanymi osobami, przyjaciółmi zespołu. Myślę, że temat śmierci zbliża i to jest coś, co jest dla mnie chyba taką osobistą misją, żeby zbliżać ludzi. A jeżeli mogę połączyć ludzi i fascynację tematami spod znaku Thanatosa, to jest to dla mnie duża uciecha.